Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to gra o mózg od Muduko. Jest to gra od dwóch do pięciu graczy na piętnaście minut i od ośmiu lat. W pudełku mamy instrukcję. Pięć takich podstawek to będą nasze cmentarze, na których kłaść będziemy karty. Kostka do gry w kolorze różowym, żetony mózgów, pięćdziesiąt kart, które będziemy zagrywać. Ja je ułożyłam w kolejności rosnącej, żebyśmy mogli się im przyjrzeć. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. Każdy gracz otrzymuje dziewięć żetonów mózgu oraz trzy karty na początek. I z tych trzech kart gracz musi sobie wybrać dwie karty, które zostawi na ręce i jedną będzie musiał odłożyć na swój cmentarz. Czyli przykładowo ja sobie odłożę czwórkę na cmentarz, a drugi gracz sobie położy ósemkę na cmentarz. Pozostałe te dwie sobie zostawi na ręce. I teraz ponownie dajemy po trzy karty graczom. Teraz pierwszy gracz otrzymał kolejne trzy karty i znowu będzie chciał wybrać sobie dwie na rękę i jedną kartę na cmentarz. I on weźmie tę piętnastkę i da sobie na cmentarz, a pozostałe dwie da na swoją rękę do pozostałych swoich kart. Oczywiście my te karty trzymamy w ręce, nie pokazujemy drugiemu graczowi. I to samo robi drugi gracz, czyli wybiera karty, które chce dać na cmentarz, czyli na przykład da tę czternastkę, której oczywiście nie widzi nasz przeciwnik, i pozostałe te dwie daje sobie na rękę. I ten krok na początku rozgrywki wykonujemy trzy razy, czyli to już jest trzeci raz. Trzy karty dla pierwszego gracza i on sobie znowu wybierze dwie na ręce, tym razem weźmie sobie trójkę, dwójkę, a piątkę da sobie na cmentarz. I drugi gracz to samo, dostał ostatnie trzy karty i sobie może zostawi jedną jedenastkę na cmentarzu, a tutaj te dwie weźmie sobie na rękę. Gracze mają sześć kart na ręce i trzy na cmentarzu. I z tak przygotowaną talią możemy rozpocząć rozgrywkę. W swojej turze gracz zagrywa jedną kartę z ręki, która musi być wyższa od karty, która jest na stosie hordy. Z racji, że ten gracz rozpoczyna rozgrywkę, to on sobie zacznie na spokojnie, czyli wyłoży sobie dwójkę. A z racji, że tutaj na tej dwójce mamy symbol kości, to rzucamy naszą kością. I tutaj nam wypadł taki symbol. I ten symbol oznacza, że musimy się zamienić albo swoimi kartami na ręce z przeciwnikiem, albo naszym cmentarzem. No to ja sobie wybiorę cmentarz i po prostu daję swój cmentarz przeciwnikowi.
A mój przeciwnik daje swój cmentarz, czyli po prostu się zamieniamy z dowolnym graczem naszymi cmentarzami albo naszymi kartami na ręce. Jeszcze wszystkie symbole na kostce dokładnie omówię w dalszej części instrukcji. Teraz, teraz kolej na drugiego gracza i drugi gracz sobie zagra czwórkę, czyli jest to jak najbardziej wyższa karta od dwójki. Ja na tą czwórkę już nie mogę zagrać trójki, więc sobie zagram dziesiątkę. Oczywiście te wszystkie karty trzymamy w ręku, nie pokazujemy ich naszemu przeciwnikowi. Zagrywam dziesiątkę i teraz znowu drugi gracz. No to drugi gracz sobie zagra jedenastkę. A karta z numerem jedenaście ma taki efekt, że ta talia jest kasowana, czyli odkładamy ją na bok, na stos kart odrzuconych, czyli obok naszej talii. I następnie ten gracz może zagrać następną kartę. Przykładowo zagra sobie czternastkę. Tutaj się drugi gracz być może nie spodziewał, ale ja mam na szczęście wyższą kartę od czternastki. Zagram sobie osiemnastkę i rzucę kością, ponieważ na tej karcie mamy symbol kostki, a więc rzucam kością i jest tutaj jeden mózg, plus jeden mózg. Oznacza to, że biorę sobie jeden mózg z puli żetonów do siebie. No i tutaj mój przeciwnik no, nie ma wyższej karty, bo ma szesnastkę i siedemnastkę, ale ma za to jokera. A zero karta, czyli joker, ma taką moc, że możemy ją zagrać na obojętnie jaką kartę na stos hordy. I on właśnie to robi. Drugi gracz zagrał jokera. A następnie drugi gracz musi dobrać kartę ze swojego cmentarza, ponieważ ma tylko dwie karty na ręce. A my musimy mieć zawsze co najmniej trzy karty na ręce. I przypominam, że oczywiście trzymamy te karty na swojej ręce. Nie pokazujemy tych kart przeciwnikowi, dopiero jak je zagrywamy. No i z racji, że mój przeciwnik zagrał sobie zero, to ja sobie zagram trójeczkę, bo to jest niska wartość. I znowu jest tutaj kostka, czyli po raz kolejny rzucę kością. Ten symbol na kostce oznacza, że wszyscy gracze muszą zabrać jedną kartę na swój cmentarz. Każdy gracz zabiera po prostu jedną kartę z talii dobierania na swój cmentarz. A ja, jako pierwszy gracz, który zagrał przed chwilą kartę, muszę sobie jeszcze dobrać jedną kartę na rękę, ponieważ oczywiście dobieram ją z mojego cmentarza, bo mam tylko dwie karty na ręce, a muszę mieć co najmniej trzy karty na ręce.
Gdy w którymś momencie gry gracz nie jest w stanie wyłożyć większej karty,
Tutaj jeszcze dostaję dodatkowy jeden mózg, bo tutaj gracz ma szesnaście, siedem i siedemnaście i to są karty mniejsze od dziewiętnastki. To w tym przypadku gracz musi odrzucić dotychczasową hordę, czyli dotychczasowy stos hordy na stos kart odrzuconych. Następnie dobiera dwie karty z wierzchu talii do dobierania. Jedną kartę zatrzymuje u siebie na ręce, drugą musi dać na cmentarz. Czyli przykładowo zachowa sobie piątkę, a dziesiątkę da na cmentarz.
A nasz przeciwnik zagra sobie dziesiątkę. I teraz znowu pierwszy gracz zagra sobie jedenastkę, żeby anulować ten stos. I rozegra jeszcze jedną turę. Czyli zagra sobie te dwie siódemki, bo zagrywamy dwie siódemki. Czyli kładziemy jedną, a drugą kładziemy na cmentarz drugiego gracza. I w ten sposób pierwszy gracz wygrał, bo pozbył się wszystkich kart z cmentarza i z ręki.
Czyli koniec rundy następuje wtedy, gdy któryś z graczy pozbędzie się wszystkich kart z ręki i z cmentarza. Pozostali gracze tracą tyle żetonów mózgów, ile im zostało kart na swoim cmentarzu i na ręce, czyli w tym przypadku traci cztery mózgi ten gracz. Następnie należy przygotować następną rundę, czyli wszystkie karty zbieramy, tasujemy i ponownie przygotowujemy jak na początku rozgrywki.
A teraz poznajmy efekty rzutu kością. Gdy wyrzucimy taki symbol, to umieszczamy kartę ze swojej ręki na cmentarzu dowolnego przeciwnika. Gdy wyrzucimy taki symbol, to wtedy rozgrywamy jeszcze jedną turę zgodnie z zasadami. Gdy wylosujemy taki symbol, czyli mózg ze strzałką, to musimy wykradnąć dowolnemu przeciwnikowi jeden mózg, czyli dowolnemu przeciwnikowi zabieramy jeden żeton mózgu. Gdy wylosujemy taki symbol, to wtedy zabieramy jeden mózg do siebie z puli mózgów. Gdy wyrzucimy taki symbol, to każdy gracz dobiera z rezerwy jedną kartę i umieszcza ją na swoim cmentarzu, łącznie z graczem, który rzucił kością. Gdy wyrzucimy taki symbol, to wtedy zamieniamy się cmentarzami albo kartami na ręce z dowolnym graczem. Nie możemy zamieniać się cmentarzami z graczem, który nie ma na swoim cmentarzu żadnej karty. W grze Gra o mózg mamy karty, które nie mają żadnego efektu i po prostu je zagrywamy. I to są właśnie następujące karty. cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście i czternaście.
Mamy też karty.
Mają efekt. Czyli tutaj jak mamy narysowaną czerwoną kość, to rzucamy kością. Czyli jak zagramy jedną z tych kart, to musimy rzucić kością, a następnie zastosować efekt karty, czyli zero, osiem i jedenaście. I to są specjalne karty, mają inny kolor, czyli są różowe i mają też specjalne działanie. Gdy zagramy zero, to jest to joker i możemy takie zero z komarami zagrać na obojętnie jaką kartę, nawet na najwyższą kartę. Gdy zagramy ósemkę, czyli takiego pająka, to nasz przeciwnik musi zagrać kartę niższą od ósemki. I mówi nam o tym ta strzałka w dół. A gdy zagramy jedenastkę, oczywiście maksymalnie na dziesiątkę, to musi być karta niższa od jedenastki, to wtedy kasujemy dotychczasowy stos, który był i zagrywamy jeszcze jedną turę.
Gdy w którymś momencie gry stos do dobierania się wyczerpie, to wtedy wszystkie karty ze stosu kart odrzuconych tasujemy i tworzymy nowy stos do dobierania.
Koniec gry następuje wtedy, gdy któryś z graczy straci swój ostatni mózg. Czyli przykładowo tutaj ostatni mózg traci jeden gracz w przypadku rozgrywki dwuosobowej. Obojętnie czy to jest na koniec rundy, czy w trakcie rozgrywki. I gracz, który stracił wszystkie mózgi, przegrywa, a drugi gracz wygrywa grę. Czyli podsumowując nasze zasady, gracz musi wyłożyć kartę wyższą od tej, która jest obecnie na wierzchu stosu hordy. A więc przykładowo zagrywam kartę, potem następną kartę zagrywa znowu kolejny gracz, zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Potem znowu my zagrywamy kartę i zagrywamy kolejną kartę. I kolejny gracz musi się dostosować, czyli zagrać niższą kartę i rzucić kością, bo tutaj ma piankę różową. I nasza kość się poturlała, czyli dostaje jeden dodatkowy mózg do swojej puli. I gramy w ten sposób. Gdy nie jesteśmy w stanie wyłożyć jakiejś karty, bo przykładowo dam, dał, dał teraz gracz trzynastkę, a tamten gra, gracz następny nie ma większej karty, no to wtedy musi wziąć ze stosu dwie karty, jedną zachować do siebie na ręce, a drugą dać na swój cmentarz. Czyli przykładowo da sobie tutaj na swój cmentarz. A następnie ten gracz traci jeden mózg za to, że nie potrafił wyłożyć większej karty. Na koniec tasuje ten stos i zaczyna kolejną rundę, przykładowo wystawiając kartę z numerem siedem. I tak gramy, aż któryś z graczy utraci wszystkie swoje żetony mózgów. Dziękuję za uwagę, a to była gra Gra o mózg.